Czwartek, pogoda wspaniała, nastrój jeszcze lepszy, bo zakończyliśmy filmować ostatnie sceny naszych żartów podczas lekcji na konkurs
Nasza klasa najlepsza!
Chcemy podziękować szanownym nauczycielom za udział w filmiku.
A także przeprosić, jeśli przesadziliśmy.
Teraz zapraszamy do obejrzenia filmiku.
Przeduprzedzamy widzów, że reakcja nauczycieli nie była nagrana.
Bo nie byli świadomi o kręceniu filmika.
A więc zaczynamy!
Ja uwielbiam ją, ona tu jest.
Dziś złożę się
Że porwę ją.
Ja nie myślę, że do końca dnia tak przerwa. Będzie trwała dwadzieścia siedem
I w sercu schowam na dnie.
Tak. Nie, nie juokinga.
Ofiarować, bo jest tego warta.
Panie, no w szkole trzeba czuć się jak w domu, no. Staramy się.
I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam.
Krasava.
Więc będę dzisiaj opowiadała o dżownicy. Wszyscy wiemy, że dżownica to robak, a robak to jeden ze zwierząt, które widzimy co dzień. Z tego powodu chciałabym krótko przedstawić o dżownicy. Dżownica najczęściej mieszka na drzewach i czasami e, robi się Motylkiem, chociaż, chociaż ten motyl mieszka tylko latem, to znaczy może żyć tylko latem, lecz zimą dżownica może żyć pod ziemią i trawi się najczęściej różnymi związkami organicznymi.
Tak, kiedyś trzymałem w ręku lejce od tego zaprzęgu. Byłem panem swego rytmu i charakter nadawałem tempu. Było kilka elementów, bez których estetyczny styl nie istniał. Jak bez blanta wiśnia. Bierz i korzystaj, nieznane nam wówczas była tylko idea, no i czysta wena twórcza. Za szybka akcja, spacja po hamulcach. Spokój, cisza, pokój, kontemplacja. Dzisiaj już nie mogę sobie pozwolić, muszę gonić, by nie wypaść ze stawki. Zrób wypas kawałki, jedź na koncert z melanżem, że aż wychodzą ci gałki. Wróć rano, obudź się na trud i pot w robocie, a każdy napotkany gada ci o swym kłopocie. Pomóż ziomu, miałem dać coś komuś pół godziny w domu, jestem gościem. Jadam jak w poście, kilogramy w dół jak W, chętnie bym się skuł. Strinken, kulanken, powrót z baru na totalu rankiem. Tak to tempo zamieniamy tu w sielankę. Nie pić znaczy nie żyć, a ja żyję, tylko nie mogę przyspieszyć już więcej. Tak.
Drużyna A, coraz głośniej, Tempo.
coraz głośniej.
I tak cały tydzień życie idzie jak na speedzie, na speedzie. Cały tydzień, cały tydzień.
Tempo, tempo.
I tak cały tydzień życie idzie jak na speedzie, na speedzie. Cały tydzień, cały tydzień.
Tempo rośnie, prędkość na buciku, muza w C D. Kolejne koncerty i zwiedzamy polskie.